Hej, cześć, witajcie. Ja jestem Zarku i dzisiaj zapraszam Was na kolejny film informacyjny na moim kanale, na Szeptane Info. Dawno takowy film się nie pojawił, a zatem postanowiłem nareszcie nagrać taką produkcję. Dzisiaj troszkę, no w sumie dużo szeptu, więc myślę, że sam szept Was już powinien zrelaksować. Mam nadzieję, że tak będzie. Bardzo bym był zadowolony, jakby tak było. W zasadzie dawno nie było takiego odcinka stricte szeptanego, gadankowego. Też, jak zauważyliście, ostatnio pojawiały się raczej jeden film na tydzień. Jest to związane z tym, że po prostu miałem dosyć sporo do robienia przez te ostatnie 2 tygodnie. Mam nadzieję, że nie było słychać pana na jakimś jednośladzie, który postanowił o pierwszej w nocy sobie robić wyścigi po ulicach. To jest w sumie też dobry temat do szeptanek, takie ogólnie sprawy. I co ja o nich sądzę. Takie wiecie, dotyczące świata i reguł nim rządzących. Szeptanki powrócą. Ostatni film, taki strict ASMR-owy, czyli omawianie trailera Minecrafta, filmu Minecraft. Można zaliczyć do szeptanek, więc pewnie niedługo oznaczę ten film jako szeptanki, część trzecią, ponieważ no, głównie w tym filmie szeptałem. No dobrze, coś miałem mówić, ale ten pan na tym motocyklu, czy też jak to inaczej nazwać, ten jednoślad, bo niektórzy mogą się przyczepić, że powiedziałem motocykl, a chyba motor się nie powinno mówić, tak, tylko motocykl, no nic. Tak czy inaczej, powracam do tego, że ostatnio miałem sporo, sporo, sporo rzeczy na głowie. Nie chcę tu się tłumaczyć, oczywiście.
Z tego, że było tak mało filmów, że ja tłumaczę tylko tym właśnie, że miałem inne rzeczy na głowie. Ja oczywiście się nie tłumaczę. W tym czasie udało mi się nagrać właśnie ten film z omawiania. Link oczywiście macie w opisie lub w karcie na górze ekranu odtwarzania filmu. Też pojawił się trailer drugiego sezonu Minecrafta ASMR. Niestety nie spotkał się z jakąś wielką popularnością. Mniej więcej 300 wyświetleń zyskał ten trailer drugiego sezonu. Co i tak jest fajnym wynikiem. Bardzo się cieszę, że wszyscy ci, którzy są zainteresowani tą serią, mam nadzieję, widzieli ten trailer. A jeżeli jeszcze nie widzieliście, to będziecie mieli za chwilę okazję go zobaczyć, ponieważ chciałbym wam tutaj w tym filmie go też zaprezentować. No i co mogę powiedzieć? No był tworzony ten trailer no, w sposób taki nowatorski dla mnie. Wcześniej raczej takich animacji nie tworzyłem. Na potrzeby tego trailera musiałem stworzyć kilka dobrych grafik. Niektóre grafiki były tworzone na podstawie już istniejących, ale to nie zmienia faktu, że musiałem na ten trailer stworzyć kilka, z 5 to było grafik. Chyba tak. Potem je tak odpowiednio zaanimować w moim programie do montażu, żeby wyszło jak wyszło. I mi się bardzo osobiście podoba ta animacja, jak na takiego amatora, jakim jestem. Jestem z siebie zadowolony i naprawdę wow, nie spodziewałem się, że ja takie rzeczy kiedykolwiek stworzę. Więc możecie ocenić ten trailer. Jeżeli macie jakieś uwagi co do niego, to oczywiście chętnie, chętnie poczytam w komentarzu, co macie do powiedzenia, co mógłbym zmienić następnym razem. Mamy trailer drugiego sezonu, zapraszam was teraz i od razu, od razu, od razu ostrzegam was przed tym, że ten trailer Szeptany, jednakże pojawia się tam muzyka oraz efekty dźwiękowo-wizualne, więc zapraszam do oglądania w tym momencie.
Od konfrontacji z pillagerami minęło sporo czasu. Nic jednak nie zapowiadało tego, co się właśnie miało wydarzyć. Głównym celem miało być przygotowanie się do konfrontacji z tym największym, pokonanie którego skończyłoby całą rozgrywkę. Jednak coś przekreśliło wszystkie nadzieje. Czas nagle zmienił bieg. Magiczną siłą zostałem przeniesiony kilka miesięcy wstecz. Straciłem wszystko. Wszystko stanęło w rozsypce. Nie wiem, co teraz będzie.
Mam nadzieję, że trailer Wam się spodobał. Niektórzy już go oczywiście widzieli w osobnym filmie. Chciałem go tutaj zaprezentować, bo myślę, że warto zapoznać się z całą tą historią. A jeżeli chodzi o właśnie ten drugi sezon Minecrafta ASMR, to tak jak już pisałem w komentarzu do tego trailera, no napotkały mnie po drodze pewne komplikacje związane z tym, że no, nie będę może na razie zdradzać tego, z czym dokładnie, ale spowodowały, że musiałem troszkę zmienić stronę, w którą pójdzie ten drugi sezon. Troszkę zmienić fabułę, jeśli można w ogóle w survivalu nazwać cokolwiek fabułą, ale tak, chcę od razu tutaj ogłosić, że drugi sezon będzie połączeniem survivalu z fabułą.
To po samym trailerze widać, że troszkę tej fabuły już tam wplotłem i całe wyjaśnienie to jest taki cały wstęp do tego, co będzie się działo. No i ogólnie chcę stworzyć po prostu serię survivalowo... Ojejku, zaplątał mi się język. Survivalowo-fabularną. Myślę, że będzie to ciekawe doświadczenie. Oczywiście będziemy sobie na survivalu przechodzić, ale będą te elementy fabuły, ponieważ tak jak widzieliście na tym trailerze, no trochę, trochę się zadziało w międzyczasie, między sezonami i zadziało się bardzo niedobrze. Przeniosłem się w czasie o kilka miesięcy, co oznacza, że straciłem wszystkie te budowle, a przede wszystkim straciłem wszystkie itemy, które zdobyłem w Netherze i straciłem przede wszystkim wieżę Expa, mój największy, moje największe przedsięwzięcie chyba w moim survivalowym świecie w Minecrafcie. No niestety, jakoś trzeba sobie będzie poradzić z tym. Mam nadzieję, że czekacie z niecierpliwością <laughs> albo z cierpliwością i przy okazji obejrzycie kolejny sezon Minecrafta ASMR. On już tej jesieni, nie obiecuję, że pojawi się odcinek we wrześniu, ale mam nadzieję, że w październiku już się pojawi. Oczywiście, jeżeli będę mieć już plan nagrany, montowany będzie ten film, to dam wam znać, kiedy dokładnie można spodziewać się premiery. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba i nadal ta seria Minecraft ASMR będzie cieszyła się takim uznaniem wśród was, tak jak poprzednia. Jeżeli już jesteśmy przy Minecrafcie, to oczywiście cały czas pojawiają się głosy zapytania, kiedy kolejny odcinek Minecrafta z dreszczykiem. Wiem, że spodobała wam się no, ta seria. Na razie był jeden odcinek, więc spodobał wam się ten odcinek. Bardzo mi miło, że został on tak dobrze przyjęty. Jeśli chodzi o wyświetlenia, no to oczywiście Są jak dla mnie bardzo fajne. Cieszę się, że tyle osób dotarło do tego filmu. A jeszcze bardziej się cieszę, że po prostu spotkał się z takim entuzjazmem i uznaniem w postaci pozytywnych ocen. To pokazuje, że wam się podobało. No i bardzo się cieszę. I tak jak mówię, kolejny odcinek z Minecrafta z dreszczykiem oczywiście będzie. Jednakże jest sporo pracy przy tego typu odcinkach, tak jak wiecie, albo i nie wiecie. Jedną rzeczą jest nagranie takiej mapy, a drugą rzeczą jest zmontowanie w taki sposób jak ten pierwszy odcinek z Minecrafta z dreszczykiem. Zajmuje to trochę czasu i ja też muszę mieć trochę czasu, żeby się za to zabrać, więc na razie się nie pojawił, ale na jesieni na pewno się pojawi. Czekajcie. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie. A teraz mam dla was niespodziankę. Chciałbym wam pokazać intro do tej serii, jakie stworzyłem jakiś czas temu. I które mam nadzieję, że będzie się pojawiać w każdym odcinku jako takie intro serii Minecrafta z dreszczykiem. Oczywiście w każdym odcinku tej serii będzie inna mapka. Horrorowa, czy też thriller. Ale tak chciałem stworzyć takie intro do tej serii, żeby każdy film rozpoczynał się, czy też był, żeby w każdym filmie z tej serii zawarte było takie oto intro. Zapraszam Was serdecznie do jego obejrzenia. Mam nadzieję, że spodobało Wam się to intro. Też trochę czasu na nie poświęciłem. No i tak to się prezentuje. Dajcie znać, co wy na to. Mi się całkiem podoba. Spodobało mi się ostatnio właśnie robienie Takich animacji, powiem wam. Ja nie chcę tu obiecywać nic, ale chciałbym, żeby właśnie takie animacje pojawiały się w serii Minecraft ASMR, tej survivalowej. Gdzieś tam na początku, czy gdzieś w środku. Myślę, że to taki fajny dodatek artystyczny do całej fabuły filmu i do całej rozgrywki. A co jeszcze mogę powiedzieć o Minecrafcie? Na razie chyba o Minecrafcie tyle, bo tego ostatnio sporo się zrobiło na kanale tematu Minecrafta. Chciałbym też, żeby inne serie cieszyły się taką regularnością na kanale, jaką obdarzam produkcje Minecraftowe. A oczywiście takie serie to są takie klasyczne filmy ASMR, czyli przede wszystkim roleplaye, które cieszą się największą popularnością. Jestem niezmiernie z tego dumny i zadowolony, że taka liczna grupa osób ogląda roleplay u mnie. No i ostatni roleplay już z dobrych 2 tygodnie temu się pojawił. Był to roleplay sklep z figurkami Lego, tak chyba tak go nazwałem. Ale na pewno był to sklep z figurkami Lego, gdzie prezentowałem różne figurki. Myślę, że druga część się pojawi takiego sklepu. Też myślę nad innymi roleplayami, co można by tu jeszcze ciekawego wymyśleć. I oczywiście zachęcam Was, jeżeli macie jakieś fajne pomysły, jeśli chodzi o roleplay, jakieś tematy. Zachęcam Was do podzielenia się tym w komentarzu. Dla mnie to jest bardzo pomocne. Naprawdę. I bardzo lubię czytać Wasze propozycje i wasze po prostu wypowiedzi, wasze zdanie. Bardzo mnie interesuje. Także roleplay to swoją drogą oczywiście nadal będziemy prowadzić roleplayem, serię roleplayową. Oprócz tego mamy serię z szeptankami, w której opowiadam o różnych rzeczach całkowicie szeptem. No i oczywiście takie filmy będą się pojawiać dalej. Mam już kilka takich pomysłów o różnych sprawach. A też możecie dawać tematy do szeptanek. Oczywiście, jeżeli macie jakieś ciekawe, to zapraszam do podzielenia się w komentarzu Do szeptanek ja na pewno przeanalizuję wszystkie i z góry dziękuję za wasze propozycje. Mamy szeptanki, mamy roleplaye. Myślałem również o bardziej fabularnych roleplayach łączących się takiej serii roleplayów, które będzie po prostu miała ciąg przyczynowo-skutkowy. Obecnie znam tylko jeden oczywiście kanał, który prowadzi podobną serię. I oczywiście można tu zarzucić, że chcę skopiować wielkiego mistrza Bow ASMR, jeśli chodzi o fabularną serię roleplayów, ale to może być naprawdę fajne, a samemu wymyśleć fabułę, zagrać w takim filmie. No, zawsze, zawsze chciałem stworzyć jakiś film taki fabularny, więc to otwiera przede mną bardzo, bardzo dużo drzwi. A jeżeli chodzi o Bow ASMR, to tak jak już wiecie, to jest mój ten największy ASMR-owy youtuber w Polsce. Nie, oczywiście na świecie jest wiele kanałów podobnych, może nie tak wiele, ale jest trochę tych kanałów podobnych. Na przykład, a zresztą powiem wam, że to jest dobry pomysł na szeptanki, takie opowiedzenie o moich ulubionych kanałach, o kanałach, które oglądam, ASMR i o tym, jak to wszystko się zaczęło. Oczywiście już opowiadałem w jednym z filmów, ale nie każdy pewnie widział, więc w takich szeptankach myślę, że to jest całkiem fajny temat. Zatem temat kanałów ASMR-owych zostawiam do kolejnych szeptanek, które myślę niedługo się już pojawią, moi kochani. O czym ja miałem jeszcze mówić? Już niedługo 900 subów. Mam nadzieję, że uda nam się dobić do tej liczby. Ostatnio oczywiście licznik się trochę zatrzymał, ale ja się też zatrzymałem i tych filmów nie było zbyt wiele. Zatem, ale zresztą to jest abstrakcyjne, 900 subskrypcji. Oj, Nigdy bym nie pomyślał, że coś takiego mi się przydarzy w mojej YouTube'owej karierze. Spełniacie moje marzenia, naprawdę. Bardzo się cieszę, że mogę tworzyć coś, co ludziom się podoba i co ludzie chcą oglądać. Samo tworzenie nowych dzieł, ale się poczułem na wielkiego artystę. <laughs> Samo tworzenie tych, jak to nazwać, no, filmów po prostu jest takim cudownym dla mnie artystycznym doznaniem, w którym szlifuję moje umiejętności graficzne, aktorskie niekiedy, jeśli chodzi o roleplay, chociaż aktor ze mnie kiepski, ale również moje umiejętności w montażu, ponieważ ostatnie filmy są dosyć mocno montowane, mocniej montowane niż te, które pojawiały się na samym początku kanału. Oczywiście taki retro gameplay ASMR, typowo stricte gameplay retro ASMR, gdzie gram i szeptam i nie ma żadnego praktycznie montażu. Też myślę wprowadzić taką serię, taką totalnie, totalnie oldschoolową. A więc tych serii się napiętrza w mojej głowie, które chcę wprowadzić i też muszę jakoś te wszystkie serie traktować równo, na równi, czyli tyle samo dawać z każdej serii wam odcinków. Mam nadzieję, że to mi się uda. Poza tym nie wiem, co jeszcze mógłbym powiedzieć. Zmieniła się grafika kanału, ale to już całkiem, całkiem dawno się stało. Grafika kanału się zmieniła. Nowy awatar, nowy baner. Także to chyba będzie tyle. Mamy sporo, sporo do robienia. Ja mam przede wszystkim sporo do robienia. Sporo pracy czeka mnie teraz właśnie, jeśli chodzi o kanał. Mamy temat kolejnych szeptanek, czyli moje doświadczenie z filmami ASMR i kanały, które oglądam. Mam nadzieję, że taki temat Wam się spodoba i obejrzycie szeptanki kolejne, które już niedługo. Mam nadzieję, że uporam się z problemem kamerowym. Jak widzicie, no te szeptane info dzisiaj jest bez kamery, ponieważ mam pewien problem z przesyłaniem. Ja nagrywam ogólnie telefonem te wszystkie Sekwencje kamerowe i mam problem z przesyłaniem, ponieważ mój telefon ma jakieś problemy z wtyczką USB. O C oczywiście chodzi o bezpośrednio, jak podłączam kabelek do telefonu, to jakoś niezbyt chcę kontaktować ostatnio ten kabel i mam problemy z przesłaniem, co ja nie wymyślam, żeby to przesłać. No i właśnie, no i powiem wam, no nieraz to aż siły opadają i się już nie chce nagrywać tej kamery. Ale wiem, że chcę tworzyć materiały z kamerą i potrzebuję tego i muszę coś wymyśleć, żeby rozwiązać ten problem. Już kiedyś miałem problem z innym telefonem, jeśli o to chodzi, ale to też temat na inny odcinek, bo ja już tu trochę zanudzam was. A już mamy 26 minut tego szeptanego info, mam nadzieję, że wam było przyjemnie i relaksująco. Spotkamy się już niedługo, mam nadzieję, w filmie z kamerką. Będę mógł wam pomachać, bo teraz no niestety nie widzicie tego. Oczekujcie serii drugiego sezonu Minecrafta ASMR, który już tej jesieni. Kolejnego filmu z Minecrafta z dreszczykiem dla widzów o mocnych, szeptanych nerwach. Nie wiem, jak nerwy mogą być szeptane, no ale ja wymyślam tutaj nowe jakieś nowe powiedzenia. No i na kolejne szeptanki was zapraszam, roleplay i inne materiały na moim kanale. Dziękuję wam, że jesteście wielcy, cudowni. Dziękuję za zaangażowanie w kanał. Do zobaczenia, moi drodzy. Życzę wam miłych snów. Jeżeli o czymś zapomniałem w tym szeptanym info, to na pewno będę się do was zwracał w karcie społeczności na kanale, więc odwiedzajcie ją od czasu do czasu, bo tam się pojawiają ankieciki, które są bardzo pomocne, które bardzo mi pomagają. Więc dziękuję z góry wszystkim, którzy biorą udział w każdej ankiecie. Życzę wam spokojnych snów, dobrego relaksu i do zobaczenia do kolejnych filmów. Dobranoc, papa moi drodzy, papa.